Dzień dobry, kochani. Dzisiaj upał. <laughs> Jesteśmy całe mokre.
30 stopni?
30 stopni. No i o czym można powiedzieć w taki upał? Tylko i wyłącznie powiemy dzisiaj o nawodnieniu organizmu.
A co to takiego jest nawodnienie organizmu?
A po co?
Albo po co? Tak.
<laughs> Jak myślicie, po co? Iwonka.
No ja myślę, żeby po prostu funkcjonować zdrowo, żeby nasze narządy były nawodnione, żebyśmy uniknęli wielu chorób, którymi możemy zapobiec poprzez po prostu picie wody, ale nie w pojedynkach, w towarzystwie.
Tak. Trafiłam na takie doniesienie jakby naukowe. Przeczytałam o doktorze Batmangeliczu, który leczył wodą. Był to Irańczyk, napisał książkę, która jest dostępna w Polsce, Twoje ciało domaga się wody. I ten pan, zresztą cytuję go też Jerzy Zięba w swoich wystąpieniach, w swoich filmikach, jeśli chcecie, możecie tam sięgnąć, mówi o tym, że organizm bardzo często choruje z tego powodu, że po prostu jest nienawodniony. I teraz Iwonka przeczyta Wam, <laughs> bo to jest tak dużo tych chorób, jakie możemy mieć choroby z powodu braku wody.
Tak. Możemy mieć astmę, bóle głowy, artrozę, bóle pleców, nadciśnienie, miażdżyca tętnic, wrzody żołądka, otyłość, rak, depresja i stres. Na to wszystko może pomóc regularne podawanie w odpowiedniej ilości czysta woda z dodatkiem.
Właśnie i tutaj jest to clue programu. Musi być dodatek, ponieważ nasze nerki nie widzą czystej wody i ta czysta woda przepływa tylko przez nasze wnętrze i wypłukuje elektrolity. I dlaczego my musimy dodawać coś do wody? Dlatego, żeby to zobaczyły nerki. Dlatego, żeby jakby przeniknęło przez tkanki. I my dzisiaj pijemy sobie tutaj wodę i nie tylko dzisiaj, bo już od jakiegoś czasu. I ja, Iwonka, jesteśmy takim żywym przykładem na to, że te organizmy mamy nawodnione, ponieważ do wody dodajemy aloes.
Tak, może ja opowiem o swojej przygodzie z aloesem, odkąd piję wodę z aloesem, czyli przybliżę może swoje proporcje.
No właśnie, bo ta woda musi być pita w odpowiednich proporcjach. Generalnie dr Batmanghelidj mówi o tym, że musi to być 30 ml wody na każdy kilogram ciała. W wypadku oczywiście może być więcej, natomiast jest to niezbędne minimum, żeby nawodnić nasze tkanki, nasze kości, nasze stawy.
Tak.
Wyobraźcie sobie, nie tylko płyny uzupełnić, ale wszystko to, co jest w naszym organizmie. Dr Batmanghelidj leczy także stwardnienie rozsiane wodą, bo uważa, że to jest odwodnienie naszych końcówek nerwowych, tak?
Tak jak już wspomniałam o tych proporcjach, to ja dolewam do 1,5 litra wody 50 ml aloesu.
Tak?
Tak.
Tak jak Kasia wspomniała, 30 ml na kilogram masy ciała.
No czyli powiedz, jak to jest. Jak ważysz 55 kilo, to ile musisz wypić wody dziennie? Co najmniej.
Około 1,5 litra, tak? Około 1,5 litra.
Tak.
Natomiast ja piję znacznie więcej, dlatego że mój organizm jest tak przyzwyczajony wręcz domaga się, więc ja nie muszę jakby się już kontrolować albo zmuszać do wypicia. To kwestia tylko kilku dni, kiedy organizm sam będzie chciał. Będzie chciał i nie będziecie musieli się zmuszać czy czuć się w obowiązku. Tak?
Tak, pić tą wodę.
Tak.
Dlaczego aloes? Dr Batmanghelidj mówi o tym, żeby wodę wzbogacać odrobiną soli himalajskiej, czy też no, soli, która ma minerały po prostu. Być może w Iranie, tam gdzie dr Batmanghelidj mieszkał, nie ma soli himalajskiej, natomiast jest wzbogacona o minerały. A dlaczego aloes? Dlatego, że aloes jest rośliną diuretyczną, przenikającą przez tkanki, jest rośliną nawadniającą i oprócz tego, że ma mnóstwo wartości odżywczych, 200 aktywnych różnych składników, o których w tej chwili nie chciałabym mówić, minerały, witaminy, jako jedyna roślina posiada witaminę B12, która jest niezbędna do naszego idealnego funkcjonowania naszego układu pokarmowego, o czym będziemy mówić w innych filmikach i zapraszamy Was bardzo. To aloes nawadnia, przenika przez nasze tkanki i te tkanki nawadnia. Kochani, życzymy Wam, abyście zastosowali to w swoim życiu, bo my widzimy ogromną poprawę naszego zdrowia wśród naszą samą, naszych dzieci, naszych znajomych, rodziny, wszystkich, których spotykamy.
Rodziny.
Ten aloes można nabyć w firmie Forever. Zapraszamy Was na nasze konta, na Wolna Ja, zachwycona aloesem. Możecie uzyskać 15% zniżki. Także zapraszamy serdecznie. Jeśli podoba się Wam ten filmik, udostępnijcie go, pokażcie, bo jak najwięcej osób powinno się dowiedzieć o tym, jak pić zdrowo wodę.
Do zobaczenia.